Hejo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest yy, Darksiders trzy i w tym momencie nie wiem, czy się cofnąłem, czy idę w dobrą stronę. Chciałem się tylko cofnąć, żeby zerknąć za, za jakimiś przedmiocikami, ale wydaje mi się, że przez przypadek mogłem pójść w dobrą stronę.
Nie wiem, aż iść do tego dużego pomieszczenia.
Czyli tam miałem iść. Dobra, czyli to jest poboczniak, co tutaj idę. Aha.
E, tu potem będziesz wychodzić, jak bossa pokonasz.
A, dobra, okej. Okay. Brakuje mi tego w takich gierkach, bo wiesz, moja eksploracyjna duszyczka, że tak to ujmę, yy, sprowadza mnie cały czas na manowce. <laughs> I zaczynam się szlajać po jakichś dziwnych miejscach. Więc wychodzi na to, że będziemy walczyć z lenistwem? Bodajże chyba z lenistwem.
Ludzie nie znali się na wielu rzeczach, ale na sztuce jak najbardziej.
Co?
Szczerze, to zapewne jeden z powodów, dla których aniołowie im tak zazdrościli. Widziałaś kiedyś, jak te ptaszki malują?
Mówisz o sztuce. Tu i teraz.
To muzeum. Jasne, że mamy swoją misję. Mówię tylko, że...
O!
Niektórzy ludzie zupełnie nie są w stanie docenić tego, co jest w tym życiu najlepsze.
Czyli chciwość, nie lenistwo.
Furio. <laughs> Witaj w moim wspaniałym skarbcu. Niestety, tak się składa, że zapomniałaś zapłacić za wejście swoim życiem.
Weź to, jeśli zdołasz, gnido!
<laughs> Łaknę smaku twoich kosteczek.
Okej. Dobra. Nie, yy, nie wiem, jak ty mówiłeś, Retro, że tobie to auto nacelowywanie nie pomagało. To jak dla mnie to jest jedyna rzecz, która mi pozwala walczyć z tego rodzaju przeciwnikami.
No ja tego kompletnie nie używałem. Może tak dobrze już w to grałem, że nie było mi to potrzebne, nie?
To i z ciebie wszystko.
Może. Ja tutaj nawet nie miałbym pojęcia, gdzie on odskakuje, wiesz, gdzie on się znajduje w danym momencie. To mi niesamowicie pomaga.
A w sumie mam naładowane to całe P, nie?
Z czasem każdy pada ofiarą chciwości.
<laughs> Pod walkę z bossem, które cały czas oszczędzałem. Więc może fajnie by było to wykorzystać. <laughs> Co się tu dzieje?
Spróbuj mnie pokonać!
No i wy...
Z czasem każdy pada ofiarą chciwości.
I furia zmarnowana. I prawie calusieńka furia zmarnowana przez tego typolca. Bo se podskoczył. Oj. Chyba oberwałem lodówką. Chyba kilkukrotnie oberwałem lodówką.
Daj z siebie wszystko.
To jest coś, czego bardzo mocno nie lubię. O właśnie. Taka naprawdę bardzo mocna nieprzewidywalność ruchu przeciwników.
Nie ruszaj się!
Ale okej.
Naciesz się swoją kolekcją.
Siadło!
Choć raz! Jeden! Raz!
Za pierwszym razem ładnie.
No, ale muszę ci przyznać, że napisy się w ogóle nie zgadzały z tym, co mówiła. <clears throat> Boss równa się licznik śmierci.
Zdajesz sobie sprawę, ile to było warte?
Nie ma!
Życie jednego grzesznika. Na co komu muzeum, skoro w tym można mieć całą kolekcję?
Och, ignorantka.
Ej, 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 nie, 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 tam było tyle itemków, tam było tyle itemków.
Ale najlepszą esencję dostaniesz, to się cieszę.
Witaj ponownie, Furio.
Nie mam itemków.
Zachowujesz się, jakbym miała jakiś wybór. Zawsze porywasz twoich gości?
Okazywałabyś mi więcej szacunku, gdybyś wiedziała, jaką daję ci moc. W walce z chciwością dowiodłaś, że stawiasz swoją misję ponad dobrami materialnymi. Czas na potężniejsze narzędzia destrukcji.
Dajesz mi kolejną zabawkę? Jesteś nazbyt hojny.
Esencja burzy. Korzystaj z niej mądrze.
Może po prostu daj mi te wszystkie swoje dary, skoro tak bardzo chcesz uzbroić jednego z jeźdźców.
Precz!
Ale daj mnie tam, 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 tam do itemków. Tam, tam, tam do itemków. Tam, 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 tam. Ja chcę itemki, ja chcę itemki. Dobra, proszę państwa, bo wiecie, że wygrywa jak na razie Ghost Recon Breakpoint. Więc zapowiada się, że będziemy zaraz grali Breakpoint. Przytrzymaj prawy przycisk myszy. A, i to jest ta cała esencja. I to jest ta cała lanca. Uuuu. Podoba mnie się.
Witaj!
Yy, powiedz mi, kaj my jesteśmy?
Nie musisz się śpieszyć.
My jesteśmy teraz w kuźni twórcy?
Jak sobie życz, do zobaczenia wkrótce. <laughs>
Nie.
Nie, my na przedsionku czy czymś takim.
Witaj! Nie musisz się śpieszyć.
To czemu mi pokazuje kuźnię twórcy, nie? Widzisz?
Poprzednia lokacja, co korzystałeś.
Hmm. Ale nie mam żadnej wyszarzonej. Tak jakby on się znajdował nigdzie. Jakby do tego miejsca nie było teleportu.
Jak sobie życz.
Nie? Dziwne. Dobra, wyzbierajmy te itemki. Mała kępa mar, odłamek gniewu. On nam dał przedmiot za to, że nie jesteśmy chciwi, a ja zaraz się cofnąłem po wszystkie itemki. <laughs> No wiadomo, jemu chodziło o co innego. Temu, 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 temu tam bóstwu, czy, czy czym on tam jest, to chodziło o to, że nie wzięliśmy całych bogactw, które miała przy sobie chciwość, tylko po prostu zarżnęliśmy ją i zamknęliśmy w tym całym kamyczku, który nosimy przy sobie. Tylko że nasza postać, która jest furią, po prostu ma w dupie wszystkie dobra materialne. Liczy się walka. Tylko i wyłącznie walka. Dobra, ale yy, widząc jak to tutaj wygląda i gdzie nas to wszystko ciągnie, prowadzi i tak dalej, to sobie wezmę i tak rozbijemy wszystkie te kłębki i płonące szczątki. Yy, weźmiemy do lancy, włożymy ten chaos. Znowu się mi myszka delikatnie zaczęła psuć, więc delikatnie jej zasugerowałem, że nie powinna się tak zachowywać, bo ją wyrzucę.
Eee, I zwiększymy sobie poziom.
Witaj! To będzie dobra zabawa dla nas obojga.
Daj duszy.
Zobacz sobie przy okazji, ile na zbroję potrzebujesz.
A, bo tam teraz pojawi się mi ta zbroja z błyskawicy.
Jak sobie życzysz, nie śpiesz się.
Ło, dwadzieścia koła. Powierzchnia tego pancerza skrzy się od energii elektrycznej. Plus piętnaście procent obrażenia magiczne. Czyli to samo co ta. Plus pięć procent redukcja obrażeń fizycznych. To samo co zbroja płomieni. Plus pięć procent mary z rozbitych kryształów.
Tak, ale to się aktywuje, gdy masz daną esencję, a przypuszczam, że będziesz najczęściej w tej walczył.
Aha! Kumam. Dobra, kumam, o co ci chodzi. Czyli w sumie opłacałoby się kupić każdą zbroję.
Jak sobie życz. O, zadbaj o to, by było słychać ich krzyki, jeźdźcze.
Czyli wyczaić taki tam motyw, jak był wcześniej i żeby tak po pięć sześć stówek, najwyżej półtorej tysiąca się zbierało za fragment, który tam przechodzimy i go powtarzać po siedemnaście pierdyliardów razy. Ożywi...
No to nie jest wyjście, bo nie sądzę, żeby chciało ci się zmieniać zbroję za każdą zmianą esencji.
Aha! Myślałem, że z automatu zmienia. Dobra. Czyli co, udaliśmy się tu. Wow, to jest ciekawe. Jak przytrzymuję spację, to tak lewituje. Dobra, yy, jeden. Tu sobie wyskoczymy na ogniu. Dwa to jest płomień. A, cofnęliśmy się.
Czym może ci służyć? O, zadbaj o to, by było słychać ich krzyki, jeźdźcze.
Cofnęliśmy się. Czyli coś zjebałem. Skoro się cofnęliśmy, to znaczy, że coś zjebałem. I to w takim razie drastycznie. To jest przyjemniejsze do przechodzenia po tym niż ten ognisty skok. O ile czegoś nie spierdzielę. <laughs> Dobra. Eee, nie wiem, gdzie mam się udać. Retro, jakaś podpowiedź, coś ten? Tam gdzieś z sali chciwości powinienem był pójść, czy coś?
No generalnie za tą komnatą, gdzie były te dziury, gdzie chciałeś iść.
No dobra, no to pójdziemy tam jeszcze raz. Dobra, zatrzymam dla was czas i widzimy się, jak znajdę miejsce, gdzie mam iść dalej. No, to kontynuujemy yy, odcineczek i to wygląda tak, że no zjebałem i na tym skończmy temat. Bo po prostu trzeba było tam doskoczyć w to miejsce, co próbowałem doskoczyć i tyle. To jest cała wielka filozofia. Noszę wrażenie, że w tą skrzynkę elektryczną... Nie, to trzeba tylko podnieść do góry. Miałem nadzieję, że to będzie coś troszkę bardziej skomplikowane.
Próbuj też sobie teraz kontrować ataki prawym przyciskiem.
Na razie spróbuję po prostu przeżyć. Jest to wystarczająco trudny wyczyn. Ta lanca jest spoko. Ta lanca jest faktycznie spoko jak na razie. Tam jest cały czas lenistwo, nie? I teraz byłbym w stanie do niego pewnie dolecieć. Jakby się uparł. Ej no. Game. What? Tam jest brzydki stworek. Ja lubię brzydkie stworki. No i to wszystko kręci się wokół jednego miejsca w ogóle, nie? Jak tak się przyjrzysz, to i wszystko dzieje się wokół jednego miejsca.
No bo to jest tak mapa budowana, że jest wiele w tym samym miejscu, ale potrzebujesz różnych esencji, żeby je odblokowywać dalej.
No. No. Powiem ci, że spoko, faktycznie spoko ta lanca. Spoko te pioruniki i fajne na kontrę. Fajnie to wygląda. Ej, czyżby tu coś we mnie próbowało uderzyć? Nie, wydawało mi się. Ale ciekawe jest to, że jej włosy oświetlają teren, nie? To jest fajne. Jak dla mnie przynajmniej.
No, najbardziej oświetla ognista esencja.
No. W sumie tak, ognista bardziej podświetla. Masz tam. No to dobra. Myślałem, że ktoś mi tam coś nowego podpowiadał, ale...
Na dole masz pajęczynkę do podpalenia.
Faktycznie. A wydostanę się później tu do góry bez problemu? My się tu dostaliśmy poprzez to przejście, to przejście tu, to przejście tu, tutaj, a nie, jedynka, tu do góry.
Tak, easy.
Nie, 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 nie. O, se tam pójdę i się to później źle dla mnie skończy. Siema, co tam szefie dawno? Ty, a Magii, faktycznie dawno cię nie było. Maginek, ojeju. Faktycznie dawno cię nie było na streamku. No i czemu się odsunęli, no? A tak ładnie mogło być. Aj. Nie tak. Mi się podobało. Odłamek amoku. Uuu, to z normalnych mobków też, no w sumie. W sumie, w sumie. Tu można było zdobywać duże ilości przedmiotów. Powiem ci, że ten płomień też jest spoko. Ten płomień też się spoko nadaje. Tylko czemu mi pokazuje...
Yy, Fakt, kolce z płomienia są bardzo szybkie, ale mają bardzo mały zasięg.
Tak, ale czemu mi proponuje iść tutaj w przeciwną stronę, jak ja widzę lenistwo gołym okiem tam?
Yy, Bo ta biała czaszka, którą widzisz, jest bliżej, a ten to jest następny dalej.
Hmm.
I do tego lenistwa musisz naokoło iść, czyli za tą białą czaszkę teraz się wracasz.
Myślałem, że może będzie się dało tutaj, nie wiem, na tej błyskawicy przelecieć, nie? Jakby wystartował tam z góry, to można by...
Nie doskoczysz, nie ma szans.
No dobra, trudno. Lecimy tam. A Maggi robota. No cóż, przykro mi. Przykro mi. Tak to działa, jak się chce zarabiać grube hajs. Jesteś brzydki robal. Już cię nie potrzebuję. O, a ty jesteś złośliwa menda. No, strzelaj, brzydalu. One przypominają troszkę y, tych, kosm tych kosmitów y, z Walaszka. Z Kurwinoksy, o. Dobra, kończymy w tym momencie odcineczek. Zobaczymy, gdzie nas to wszystko zaprowadzi w kolejnym. I do zobaczyska w kolejnych odcinkach z, yy, z Darksiders trzy bądź jakiejś innej serii u mnie na kanale. Jeśli się Wam podobało, zawsze możecie zostawić łapkę w górę. Zapraszam ser- bardzo serdecznie do zostawienia subskrypcji i do działu komentarzy, gdzie możemy pogadać na różne tematy, a jeśli macie jakieś propozycje, co powinienem ograć, jak powinienem ograć, bądź co zrobić w danej grze, bardzo serdecznie zapraszam do zostawienia jakichś pomysłów. Bye, na razie, cześć!